Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Ja jestem Arek,
A ja jestem Iwona.
a wy jesteście na kanale VanTrip, na którym udajemy się na wschód. Jak daleko zajedziemy, to jeszcze zobaczymy. Z nad jeziora Komorze dojechaliśmy dzisiaj. Chcieliśmy zatrzymać się w Swornych Gaciach, ale się okazało, że to jest osada na tyle turystyczna, że praktycznie brak w ogóle miejsc parkingowych, więc pojechaliśmy kawałeczek dalej. Jesteśmy w miejscowości Bachorze.
Bachorze. Osada.
Bachorze Osada na parkingu leśnym. Zaraz wam pokażę, jak ten parking wygląda. A jesteśmy nad jeziorem Charzykowskim. Jest tutaj taki całkiem fajny parking, dosyć duży, ładnie ogrodzony. No nie ma tutaj żadnych sanitariatów, nie ma wody, nie ma śmietników, ale za to jesteśmy przy samej plaży. Na plaży jeszcze nie byliśmy, zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Z tym, że no niestety musimy stąd uciekać. A uciekać musimy dlatego, że brakuje nam znowuż prądu. Nie wiem, albo za mocnego laptopa kupiłem, albo coś mamy w instalacji. Z instalacją nie tak. W każdym bądź razie, z tego co widzę, no w tej chwili nasz akumulator wygląda w ten sposób. Oj, nie wiem, czy coś widzicie, bo tu się światło odbija. Czekajcie, może zapalimy. Stan naszego akumulatora wygląda teraz w ten sposób. Nie ma praktycznie słońca. Generalnie by nam to wystarczyło. Z tym, że półtorej godziny, nie półtorej godziny, 15-minutowy film, 6 GB wgrywa się nam już od 2 godzin i została nam jeszcze godzina i 35 minut. A nie wiem, czy po prostu akumulator wyrobi, żeby podtrzymać nam laptopa, więc no niestety zbieramy się, zbieramy manatki i lecimy dalej.
Zbieramy manatki.
Po drodze sobie akumulator jeszcze podładujemy. Spróbujemy do jakiegoś większego miasteczka sobie wjechać, tak żeby lepszy internet jeszcze złapać. Może wtedy to szybciej pójdzie. A jeszcze w międzyczasie, jak to wszystko mi się wgrywało, to zrobiłem sobie gniazdka. Tutaj zamontowałem gniazdko. Tutaj już było, ale nie było podłączone. I to wszystko podłączyłem sobie już bezpośrednio do przetwornicy. Czyli mamy to, o co mi chodziło. Zobaczcie. Wszystkie kabelki mi się tutaj ładnie chowają. Nic po stole nie lata. Pod spodem wszystko jest na półeczce, wszystkie zasilacze. Także mamy już jakiś porządek i mniej więcej to wszystko jest ogarnięte.
Od dawna nie widzieliśmy żadnego śmietnika, więc musimy <laughs> też upolować jakiś śmietnik, żeby wyrzucić nasze śmieci. Wody jeszcze nie musimy dolewać, na razie nam wystarczy, na dzisiaj podejrzewam na jutro, ale jutro by się przydało już coś znaleźć. No strasznie szkoda, że nie możemy zostać tu na noc. Chyba ruszymy teraz już w kierunku miejscowości Wdzydze, w której to spotykamy się z naszymi dobrymi przyjaciółmi i razem z nimi będziemy jechali wzdłuż wschodniej granicy Polski w dół. Gdzie dojedziemy, tego nie wie nikt. Mamy ambitny plan, żeby sobie kawałeczek przejechać, zobaczyć mniejsze miejscowości, zobaczyć te rzeczy, których nie widuje się na co dzień. Okej. Na razie się z wami żegnam i do zobaczenia gdzieś tam.
Flashback to the day that you went away. You said to see your family, but I ran into you yesterday and you never saw it coming, baby. I knew you knew what I thought. Did you leave or not? You said that you meant to, but you forgot, and I never saw it coming. Should have been so easy, but I feel incomplete thinking about you. Yeah. And I would just let you be, but I consistently think about you. Think about you. I know you're keeping secrets, hoping that I won't see this, but for whatever reason.
Oj, słuchajcie, dojechaliśmy do Wdzydzów, objechaliśmy calusieńkie w tom i z powrotem, ale żadnego miejsca nie było, więc zatrzymaliśmy się przed Wdzydzami na takim parkingu leśnym, klasycznie leśnym.
Leśnym.
Teraz idziemy sobie zobaczyć nad jezioro. Nie jest tutaj chyba daleko. A rano mamy zamiar odwiedzić sobie muzeum i zobaczyć te wszystkie cuda i cudeńka, które tutaj pozwozili. Jak się okazuje, mamy całkiem niedaleko. Tutaj stoi nasz samochód, a tutaj już widać jezioro. Czyli kawałeczek jakieś 100 metrów, 100 metrów do jeziora. Zobaczymy, jak tu będzie w nocy. Czy dużo samochodów jeździ, czy nie. Czy dadzą nam pospać, czy nie dadzą nam pospać.
Raczej chyba nie będzie,
Nie będzie tak źle.
ale piękny dom.
No i witajcie w kolejnym dniu. Wczoraj sobie obskoczyliśmy tutaj jeziorko. Jest tutaj taka fajna przystań jachtowa. I w sumie fajne miejsce, gdzie można by było sobie stanąć nad samym jeziorem, ale niestety na drodze wjazdowej jest zakaz wjazdu samochodów oprócz służb leśnych. A mieszkamy dzisiaj obok leśniczówki. Przepięknej zresztą, cała drewniana konstrukcja, dużo zabudowań, więc no bezczelnością by było troszeczkę wjeżdżać do lasu pod zakaz i to jeszcze przy samej leśniczówce.
Noc była w sumie spokojna, bardzo mało samochodów jeździło tutaj na tym parkingu. Zostaniemy chyba królami parkingów leśnych, bo jakoś upodobaliśmy sobie takie miejsca. My się w tej chwili zbieramy i chcemy jeszcze przed 10 sobie wjechać do Wdzydzów. Być może uda nam się znaleźć jakieś miejsce, żeby zatrzymać sobie tam samochód. Mamy stąd około 4 km. Wczoraj objechaliśmy całe, ale wszystkie miejsca dosłownie były zawalone. Samochody stały wszędzie, gdzie tylko był kawałeczek wolnego miejsca. Więc pojedziemy sobie najpierw pod wieżę widokową. Tam był taki duży parking, może tam uda nam się coś znaleźć. No i chcielibyśmy na tą wieżę wejść, to znaczy ja. Iwona ma lęk wysokości, więc nie będzie się tam spinała, ale jak mi się uda, to pokażę wam, jak te okolice wyglądają z góry. No a następnie w planie mamy odwiedzić Muzeum Etnograficzne. Do zobaczenia później.
Flashback to the day that you went away. You said to see your family, but I ran into you yesterday and you never saw it coming, baby. I knew you knew what I thought. Did you leave or not? You said that you meant to, but you forgot, and I never saw it coming. Should have been so easy, but I feel incomplete thinking about you. And I would just let you be, but I consistently think about you, think about you. I know you're keeping secrets.
No i dojechaliśmy na parking przy Muzeum Etnograficznym. Cały wielki, wolny parking. Stanęliśmy sobie na miejscu dla autobusu na uboczu. Iwona musi opisać na razie film. Za niecałą godzinkę będziemy sobie mogli wejść i zacząć już zwiedzać to muzeum. Takie przemyślenie odnośnie Wdzydzów, że jest bardzo przepiękna, urokliwa miejscowość, ale z miejscami parkingowymi to jest tutaj masakra. Na samym końcu właśnie przy wieży widokowej jest duży parking, ale niestety kamperem takim jak nasz nie staniecie, musielibyście stać w poprzek, a jest takie obłożenie, że zabiliby was, gdybyście zajęli 3 miejsca parkingowe. Także stoimy sobie na samym początku Wdzydzów, zależy od której strony spojrzycie oczywiście. My jesteśmy na jednej końcóweczce, tu jest muzeum, na drugim końcu jest wieża widokowa. Zobaczymy, jak nam starczy czasu, to przejdziemy się po prostu stąd na tą wieżę. Na razie sobie czekamy na otwarcie muzeum i zaraz będziemy zwiedzali. No bardzo fajny, urokliwy parking. Szkoda, że nie jest otwarty całą dobę, bo w nocy fajnie by było sobie tutaj spać. Samochody się pomału zjeżdżają, tam jest tam są miejsca dla samochodów osobowych, tutaj cały duży parking dla autobusów.
Jeszcze zanim zaczniemy zwiedzać muzeum, wczoraj, jak wiecie, udało mi się zamontować gniazdka i podłączyć je do przetwornicy. Z tym, że cały czas mam taki problem, co zrobić z zasilaniem. Nie wiem, być może to tak jest. Mamy akumulator 200 Ah. Solary w sumie dają radę, żeby go naładować. Jak jest pełne słońce, to spokojnie sobie możemy pracować. Ale jak tylko tego słońca zabraknie, to to jest maksymalnie godzinka pracy na akumulatorze, jeżeli chodzi o laptopa. Godzinka, półtorej i nam to wszystko już siada. I nie wiem za bardzo, co z tym zrobić. Czy to faktycznie tak jest, że ten laptop dłużej nie pociągnie? Ładowarkę do akumulatora mamy 160-watową na 230 i nie wiem, czy to wina przetwornicy, czy to wina tego, że akumulator jest takiej, a nie innej pojemności. Tak myślę jeszcze, czy nie zrobić tak, żeby na przykład kupić jakąś mniejszą przetwornicę, nie wiem, 300-watową. Do 160-watowego zasilacza spokojnie powinna ona wystarczyć. Ona też wtedy mniejsze zużycie prądu będzie miała. No tak słyszałem, że te przetwornice Volta żrą prąd niemiłosiernie, ale nie wiem. Jeżeli ktoś z Was ma jakieś doświadczenie w tym względzie i wie, co moglibyśmy tutaj poprawić, żeby na tym laptopie jednak popracować sobie troszeczkę dłużej, to bardzo bym prosił o informację w komentarzach. No zależy mi na tym, żebyśmy <laughs> mogli dalej publikować dla Was te filmy, a na razie mamy taki problem, że jak tylko słońca nie ma, no to nie ma pracy. Musimy odpalać samochód, przejechać sobie z 50-60 km, żeby ten akumulator podładować i wtedy możemy pracować dalej, ale nie o to tutaj chodzi. Chcielibyśmy tą energię czerpać ze słońca, a nie z ropy. Także jeżeli macie jakieś pomysły, jak moglibyśmy usprawnić tą naszą instalację, to bardzo bym prosił o informację. No, zakup nowego laptopa w tej chwili odpada, bo no, spłukaliśmy się kupując tego. On jest dosyć mocny. Chodziło nam o to, żeby można było filmy w 4K sobie tutaj spokojnie robić i renderować, ale to, co idzie z mocą, to idzie również zużycie energii. Także na razie klops. Nie mam pomysłu, co z tym zrobić. Tak jak mówiłem, my korzystamy teraz ze słoneczka i Iwona w tym czasie
Ja piszę dla Was...
opisuje film, który za niecałe 20 minut będziecie oglądali.
Tak. Dzień dobry. Dzień dobry w niedzielę. Piszę tu do Was, że dzień dobry, witam Was serdecznie na pokładzie Van Tripa. Ruszamy na wschód, czyli rozpoczęliśmy pierwszą serię kamperem po Polsce. Hashtag VanTrip po Polsce. Serdecznie zapraszamy.
Wybiła godzina 10. Lecimy do kasy kupić bilety. Zaraz jak kupimy, to wam powiemy oczywiście, po ile są bileciki. No parking tutaj ten dla samochodów osobowych jest już cały wypełniony.
Wypełnia. Jest bezpłatny. Jest w przepięknych okolicznościach przyrody.
A parking dla autobusów na razie jest pusty, może później zjadą się jakieś wycieczki.
Takie pierwsze odczucia, to wszystko wygląda zacnie.
O. My lecimy kupić bileciki i zaraz wam opowiemy, jak to tutaj wygląda.
Wziąłeś maseczkę?
Bileciki zakupione, 17 zł od osoby dorosłej. I jesteśmy już na terenie Parku Etnograficznego. Różnie to nazywają muzeum, park etnograficzny. I zaczynamy sobie zwiedzanie.
Jestem w pierwszej izbie. Wielkie łoże. 5 osób co najmniej.
Tak, no tutaj właśnie mieszka sześcioosobowa rodzina właśnie, rodziny Osowskiej właśnie w tym domu.
Tak? I wszyscy spali.
Tak, oczywiście właśnie spali razem w takim łóżku. To jest jakaś jeszcze właśnie leżanka, to właśnie też można się właśnie położyć. W drugiej izbie też właśnie było jeszcze jedno łóżko i druga leżanka. Dzień dobry. Dzień dobry.
Maszyna do szycia.
Tak, niemieckie firmy Singer, jeszcze czasu II wojny światowej jest.
Okrągły stół. Proszę bardzo. Była i rozrywka. Radio. Idziemy dalej.
Teraz przyglądam się czyjejś toaletce. Przenoszę się w inny wymiar. Jesteśmy dopiero na początku zwiedzania. Zwiedziliśmy kilka chat, ale już mi się podoba, ponieważ w chatach są panie, które opowiadają historię. Mało tego, można siadać na wszystkie meble, kłaść się do łóżka. A teraz jesteśmy w zagrodzie szlacheckiej z Luzina.
A tu bardzo znanego artysty, pana Antoniego Zaborowskiego, prace, które właśnie można kupić na terenie skansenu.
Co tam Malarstwo Antoniego Zaborowskiego. Art in House to jest Galeria Warszawska. Wyświetli się pani ta witryna tego domu. I tam będzie pan stał. Tu w tym. Oprócz tego album Antoni Zaborowski artysta.
A ten pan, który maluje, to jest pan Antoni?
Proszę?
Ten pan, co maluje, to jest pan Antoni?
Tak.
Artysta.
No i słuchajcie, obeszliśmy cały park etnograficzny. Zajęło nam to 2,5, około 2,5 godziny. No tak mówią, żeby sobie przeznaczyć na to 2 godziny. Do większości chat można sobie wejść, można obejrzeć, można usiąść, można się położyć na łóżku. Generalnie bardzo fajne przeżycie, tak mi się wydaje.
Ja osobiście mam bardzo dobre wrażenia. Bardzo mi się tutaj spodobało. Bawiłam się jak dziecko. Sam ten obiekt jest położony w przepięknym miejscu. Dookoła starodrzewia, przy tych domach są nawet ogrody, mini sady,
Praktycznie tak jak zauważyłem, to każdy dom ma tak jakby swojego gospodarza. Wszędzie jest jakaś dziewczyna albo chłopak, który opowiada o tym wszystkim i tak jakby dba o te obejścia.
Jakie rodziny mieszkały w danej chacie, w danym domu. Pięknie. Świetnie, uważam, że to są świetnie wydane pieniądze.
Polecamy.
Nie ma tu komercji. Na pewno trzeba się zaopatrzyć w jakąś wodę i jedzonko, jeżeli idziecie z dziećmi. Na terenie w ogóle tutaj tego obszaru są takie malutkie stoiska z rękodziełem.
Na tym zakończymy już oglądanie etnograficznego parku we Wdzydzach. Generalnie polecamy to miejsce, bardzo fajnie, bardzo fajnie spędzony czas. Tak jak mówiliśmy, około 2 godzin trzeba sobie na to zarezerwować. No dzisiaj było dosyć gorąco, więc chowaliśmy się wszędzie w cieniu, ale mimo wszystko bardzo fajnie.
A na zakończenie powiem, że polska wieś kiedyś i dziś jest równie piękna.
No fajnie sobie zobaczyć, jak ludzie kiedyś mieszkali, jakie gospodarstwa. Fajnie niektóre takie całe zagrody są tutaj poukładane.
Można sobie zobaczyć w ogóle, jak całe obejście wyglądało, czyli dom, stodoła, chlew, czym jeździli.
W ogóle tu można obejść, jakby to jest wszystko 3D, że tak powiem. Każdy dom można obejść dookoła. Tak jak już mówiliśmy, w środku też możemy wejść do każdej izby, dotknąć każdego przedmiotu.
Wszędzie można wejść, wszystko zobaczyć i poczuć ten klimat cały.
Ten klimat.
Okej, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to my się będziemy z pięknych Wdzydz z wami żegnali.
Żegnać.
Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach w górę i subskrypcjach. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
A my dalej na wschód.
A my dalej uderzamy na wschód. Cześć, trzymajcie się.
Pa!
Pa!